Cześć, siemanko, witam Was ponownie na kanale Dział Męski. Dział Męski to przede wszystkim blog, blog o modzie męskiej. Kanał YouTube'owy jest uzupełnieniem tego bloga, na którym publikuję głównie haule zakupowe bądź jakieś porady stylizacyjne. Zapraszam Was przede wszystkim też na moją stronę w w w kropka dział męski kropka p l, a także na moje social media, czyli Instagram i Facebook głównie, także na Pinteresta. A tymczasem zapraszam Was na, na haul zakupowy. Kolejny wyprzedażowy, tak jak już wspominałem, pojawiły się takie marki jak Zara, Nike. Dorzucę jeszcze Suitsupply, które itemy, które udało mi się złowić jeszcze bardzo późnym, można powiedzieć, czarnym piątkiem, bo dosyć późno ten towar był wysyłany, dlatego pojawią się takie małe przebłyski. Zapraszam. Zacznę od mojego takiego ukochanego itemu, który udało mi się zdobyć, wydropić na wyprzedaży Nike. Jest to długa parka puchowa, która już była na moim Instagramie. Jeżeli widzieliście, jeżeli nie widzieliście, to zapraszam Was, zobaczcie, jest cała stylizacja nagrana. Świetna parka, już ją przetestowałem. Przede wszystkim mamy bardzo mocną zimę, pada dużo śniegu, są ujemne temperatury, sprawdza się idealnie, jest bardzo lekka, stylowa, wygodna, duże rozpinane dwie kieszenie. Mogą być na różnej wysokości ręce wkładane, dlatego to też jest fajne. Jest kaptur, także naprawdę polecam, świetna. Nie wiem, czy uda Wam się jeszcze to wyhaczyć, ale to jest jeden z moich, moich ulubionych itemów. No i co? I przyda mi się na pewno na, na parę lat. Jest to long sleeve, zwykły biały long sleeve. Ostatnio jakoś wróciłem do, do chodzenia w koszulkach z długim rękawem. Fajna opcja. Ciekawy model, logo to przypomina trochę logo Mercedesa z daleka. Polecam Wam wybierać rozmiar mniejszy. Ja mam tutaj L, zobaczycie sobie sami, jak wygląda. Dużo takich rzeczy też mam teraz oversize'owych. One będą fajnie meczowały z wąskimi spodniami, takimi krótszymi, więc warto też takie rzeczy mieć. Pozostanę dalej przy Nike, to już chyba jest ostatnia rzecz. Jest to bluza. Bluza z takim charakterystycznym zamiast logiem Nike, czyli swooshem. Jest po prostu napis swoosh na rękawie. Tu jak zwykle brandowanie. Kolor jest czarny, loga są w kolorze złotym. Tutaj macie charakterystyczne teraz też dla Nike podwójne logo. To jest mega świetna, świetna tkanina, no nie pokażę Wam tego na filmie, ale jest bardzo miękka, bardzo delikatna, więc naprawdę leży idealnie, jakość jest sztos. Polecam Wam tą bluzę. Były też w innych kolorach, ale ja akurat chciałem czarną, jakoś ostatnio ten czarny siedzi i chodzi za mną.
I to w zasadzie by była ostatnia chyba rzecz Nike. Na Zarze zacznę po prostu od spodni. Udało mi się wyhaczyć dwie pary spodni cargo, które są jednym z trendów od kilku już sezonów i myślę, że dalej jeszcze będą. To białe spodnie cargo z tyłu z kieszeniami również. Ten model Zara już miała w zeszłym sezonie. Mieli te czarne i zielone spodnie, też je miałem, ale poprawili. Widać, że pracują nad towarem. Poprawili te spodnie, bo dodali do bawełny elastan, dzięki czemu spodnie są dużo, dużo wygodniejsze, dużo łatwiej się zakłada. Eee, nie zmienili tylko jednej rzeczy, to, że musicie wziąć rozmiar większy, zazwyczaj noszę czterdzieści dwa, to jest rozmiar czterdzieści cztery, podobnie było w zeszłym sezonie. Eee, oczywiście to już jest bardziej taki zakup na przyszłościowy, na wiosnę, lato. Będą się działy naprawdę z różnymi kiksami, z czarnym t-shirtem i na przykład z białymi, czy z czarnymi, czy z kolorowymi e, butami. E, ja bardzo lubię białe, białe spodnie i to już nieraz podkreślałem, polecam Wam. Po prostu są neutralne. Wiem, że szybko się brudzą, ale nieważne. Ważne jest to, że możecie w nich fajnie wyglądać, fajnie, fajnie wystylizować i polecam Wam białe spodnie. Później pokażę Wam e, moją stylówkę w, w nich. I kolejne spodnie cargo. Spodnie cargo w stylu takich joggerów. Bardzo fajne kieszenie. Odcień takiego brązu. I co fajnego, e, nie mają ściągaczy gumowych, tylko mają rzepy. Przetestowałem już to. Fajna opcja, bo ściągacze czasami się rozciągają i nie trzymają Wam już dobrze e, na, na łydkach. Co czasami denerwuje, bo chcecie mieć fajnie odsłonięte buty albo fajnie, żeby wyglądała stylizacja. Tutaj macie zawsze możliwość regulacji. Dla niektórych może to być denerwujące, dla mnie jest to fajna opcja. Te spodnie <laughs> też chwyciłem za po prostu bezcen, bo normalnie kosztowały sto dziewięćdziesiąt dziewięć, można było je wyhaczyć za trzydzieści dziewięć złotych, czyli już na jakimś totalnym sale'u na minus siedemdziesiąt. Też później pokażę Wam stylizację z nimi. Rozmiar L to jest bawełna z elastanem, jest mały procent elastanu, ale dzięki temu one też są bardzo wygodne. Jest też domieszka poliestru, jak to zwykle w joggerach Zary bywa. Z kolejnych takich rzeczy, można powiedzieć streetwearowo klasycznych, są to spodnie. Spodnie na kant z zaszewkami, z tym, że to są spodnie takie oversize'owe, mam już takie zielone. Podobne stylizacje przede wszystkim możecie zobaczyć u Virgila Abloha, czyli dyrektora kreatywnego Louis Vuitton. Ostatnio modne są bardzo szerokie, luźne spodnie, które opadają na buty i trzeba być dosyć wysokim i i mieć dosyć też obszerne buty. Wtedy te spodnie fajnie będą zlewały się z, z butami. Ale ja zazwyczaj podwijam, akurat w tych spodniach podwijam nogawki i te spodnie można nosić na dwa style, bo można je nosić z koszulą po prostu, bądź z jakimś oversize'owym t-shirtem. Ja głównie noszę je z oversize'owymi t-shirtami, ale też jak dorzucicie taki monolook w stylu z golfem, który też Wam zademonstruję na pewno, będzie też świetną opcją. Kolejna rzecz to oversize'owy t-shirt Zary, rozmiar L. Jest naprawdę oversize'owy. Niestety nie udało mi się kupić M-ki, już nie było, ale też nie będę płakał z tego powodu, dlatego że już wspominałem wcześniej, że mam też dużo wąskich spodni i takie stylizacje oversize'owych t-shirtów, oversize'owych bluz z wąskimi spodniami, z fajnymi kiksami będą też świetnie wyglądały, dlatego ta koszulka na pewno u mnie zostaje. Udało mi się też trochę dorzucić do mojej garderoby takiej bazówki. Też jak budujecie swoją garderobę, nie zapomnijcie o tym. Dzięki takiej bazówce zawsze możecie łączyć różne takie bardziej pojechane stylizacje, ale zawsze musicie mieć tą bazę, więc jedną z takiej bazy jest taki czarny golf. Nie jest to jakaś rzecz rewelacyjna, ale jest to golf bawełniany, czyli będziecie mogli nosić go nawet jak będzie troszeczkę cieplej, ale będzie fajnie siedział z koszulami. Teraz są bardzo modne właśnie stylizacje. Koszula z golfem, bądź możecie nosić na odwrót. Tylko nie koszule takie wierzchnie, tylko już takie koszule mm, zwykłe, bawełniane, cienkie. Ja często noszę, nakładam koszulę i na koszulę nakładam golf, tak żeby ta koszula jeszcze spod spodu wystawała. Druga rzecz z bazowych to jest drugi golfik. Golfik w cieniu takiego jasnego brązu. Też jakiś bezcen, chyba dwadzieścia dziewięć albo trzydzieści dziewięć złotych, a jako bazówka, która powinna być w waszej szafie, przyda się. Oba golfy to rozmiary L, czyli standardowo tak jak noszę w Zarze. Kolejna z bazowych rzeczy to jest taki sweterek. Mieszanka wełny, poliamidu i wiskozy. Bardzo cienki, ale co w nim jest fajnego? Jest dosyć długi. Nie jest taki sweterek z, ze ściągaczem na dole, tak jak tutaj mam ten półgolf. Sami zobaczycie, co dziwne, on jest w rozmiarze M i jest dosyć luźny na mnie, więc tutaj polecam Wam mniejszą rozmiarówkę. Ale do czego będę to zakładał? Przede wszystkim do marynarek. Jakiekolwiek marynarki, czy monolooki, granatowa marynarka. W czarną bym nie szedł, bo będzie dosyć ciemno. Można łączyć jak najbardziej granat z czarnym, ale tutaj raczej jakieś marynarki w kratę, bądź kamizelki we wzory Koszula też wierzchnia, którą możecie nałożyć, też będę, mam taką koszulę, to na pewno sobie zobaczycie, czy tą koszulę, którą ja mam, też możecie sobie zobaczyć e, jako taki basic, e, część kolejnej warstwy waszej stylizacji. Tak naprawdę już od dwóch, trzech sezonów jest moda na koszulę wierzchnię, czyli tak podobna koszula, którą mam już na sobie. To w Zarze nazywają to kurtkami koszulowymi. Mi się ten trend bardzo podoba, ale też musiałem się przekonać do niego tam po, nie wiem, po dwóch sezonach. E, coraz więcej jest tych koszul, wracają też koszule flanelowe, tym bardziej zimą. E, było tego sporo teraz e, na wyprzedaży. Wchodzą też nowe modele, które już mają na special price, sprawdźcie sobie, e, bo jest ciekawo, sporo takich ciekawych rzeczy. Możecie to nosić po prostu jako kurtki jeansowe, bądź po prostu jako kolejna warstwa e, waszej stylizacji. E, tutaj mam koszulę jeansową z takim logowaniem dodatkowym. Taka typowo streetwearowa koszula. Wziąłem sobie rozmiar w ogóle X L. Mogłem wziąć L-kę, ale chciałem, żeby ta koszula była właśnie taka oversize'owa, żeby pasowała mi do wąskich spodni i żeby fitowała właśnie w taki sposób bardziej luźny, bardziej streetwearowy do noszenia z kiksami. Taką kolejną koszulą, na którą się czaiłem już od początku wejścia. Widziałem, że też ona tak jakby nie schodzi. Jest sporo takich rzeczy w Zarze, które nie są jakoś mega popularne i nie będą się mega sprzedawały, więc nie warto je kupować w pierwszych cenach. Ja na tą koszulę chciałem poczekać. Ma świetny kolor, bo to jest taki, e, taka sprana oliwka jakby. Z tyłu ma wielkie logowanie live. E, to jest taka bardziej właśnie kurtka koszulowa. Ona ma jest taki, z takiej sztywnej e, bawełny, sztyw, e, ze sztywnej tkaniny bawełnianej. Coś takiego jak ala taki denim. Można powiedzieć, też będzie fajnie siedziała z różnego rodzaju golfami, z oversize'owymi t-shirtami i z wąskimi spodniami, co też na pewno zobaczycie. No i już ostatnia moja rzecz to taka oversize'owa bluza w kolorze kremowym. Ten kolor, jak widzicie, <laughs> był bardzo modny w, w tym sezonie. Zobaczymy, jak będzie w kolejnym. Ja się cieszę, bo zawsze to rozjaśnia jakoś te zimowe stylizacje, które zazwyczaj są bardzo ciemne. Większość z nas, przerzucając się na tą zimową, jesienno-zimową porę, zaczyna chodzić bardzo w ciemnych kolorach, takich jak szary, czarny, granatowy i ciemny brąz. Czasami do tego dochodzi jakieś bordo, <laughs> co jest, co jest, co jest fajne na pewno. Ale dlatego uważam, że ten kremowy naprawdę fajnie siedzi teraz zimą i siedział jesienią. To jest taka oversize'owa bluza z taką dużą kieszenią. Wziąłem tutaj też rozmiar X L, żeby była jeszcze większa, żeby był jeszcze większy oversize i w sumie też Wam polecam wziąć sobie rozmiar większą, bo będzie fajnie fitowała. Ona, co ciekawe, ma taki dodatkowy golfik, co na pewno zobaczycie też przy stylizacji.
Dobra, to były wszystkie rzeczy. Teraz e, wszystko dla Was poprzymierzam. Postaram się zrobić po prostu sety z, z tego, żebyście zobaczyli, jak wszystko można ze sobą połączyć. Dobra, zaczynamy od koszuli oversize'owej, kurtki koszulowej. Nie powiedziałem Wam, to jest rozmiar L X X L. Założę ją razem z tym półgolfem, bo też będzie pasowało. Oliwka z kremem. Druga kurtka koszulowa bądź koszula jeansowa, oversize'owa, ta z blendowaniem. Też będzie pasowała z moim półgolfem. No i co? Właśnie chciałem, żeby ona była taka luźna. Dobra. Teraz macie cały secik z Nike, czyli bluza i spodnie. Bluza rozmiar L, spodnie rozmiar M. To są te spodenki ocieplane. I do tego wjeżdża kurtka. Tego ma podwójny zamek, czyli można rozpinać ją od dołu i od góry. Jest Wam za gorąco, regulujecie sobie cyk. I te kieszenie, o których mówiłem, one są bardzo wysokie i szerokie. Do tego również możecie założyć zamiast kurtki kurtkę koszulową. Spodnie cargo, białe.
Koszulka oversize'owa z Zary. Możecie zrobić taką stylówkę i wtedy wchodzę ja, cały na biało. Podobne stylizacje były na wiosnę zeszłego roku u Louis Vuitton. Teraz macie spodnie cargo. To są te spodnie z, z rzepami na dole. Teraz macie całą stylówkę, total look w takim odcieniu beżu, golf plus spodnie szerokie z zaszewkami. I spodnie możecie nosić też podwijane. I do tego. Do stylizacji możecie też założyć marynarkę. To jest marynarka Suitsupply, którą udało mi się kupić na outlecie otwartym na Black Friday. Na Dwayna Johnsona, czyli czy zapnę kiedyś mankiet. To jest ten bazowy czarny golf, bawełniany. Pamiętajcie, czarny wyszczupla. Zaszewki są bardzo modne, już od, też od kilku sezonów, także polecam Wam spodnie z zaszewkami tutaj, z zakładkami. Do tego też siądzie znowu basic, czyli basicowy sweterek.
On jest taki long fit. Ponownie koszula. Bazykowy sweterek z marynarką. Z kamizelką Suitsupply, którą też kupiłem na Black Friday akurat. I ten oversize'owy to taki long sleeve Jordana, Jordan Brand. I to już ostatnia moja rzecz, czyli taka oversize'owa bluza z golfem i z taką kieszenią dodatkową. No i co? To by było na tyle. Także dzięki, że byliście ze mną w kolejnym odcinku z moim haulem zakupowym. Mam nadzieję, że podobały Wam się stylizacje, podobały Wam się rzeczy, które udało mi się złowić. Mam nadzieję, że Wam też udało się parę rzeczy chwycić na tych wyprzedażach. Moja garderoba, moja szafa na wiosnę jest już gotowa. E, przyjrzeliście moje stylówki, e, także mam nadzieję, że zainspiruję Was przynajmniej kilkoma z nich do noszenia poszczególnych rzeczy, chociażby białych spodni, golfów, czy właśnie takich bazowych rzeczy i mieszania bazówek z e, takimi bardziej pojechanymi rzeczami, do noszenia kurtek koszulowych. Ta będzie jedną na pewno z moich ulubionych w tym sezonie. E, zostawcie łapkę, dajcie suba, cokolwiek. Jeżeli nie, też trzymajcie się ciepło. Pozdro i do zobaczenia.